Z perspektywy głównych indeksów G P W po ogólnie udanym pierwszym półroczu dwa tysiące dwudziestego czwartego, drugie było co najmniej rozczarowujące, zwłaszcza na tle ciągnących w górę DAX czy S and P pięćset. Ale czy to wyraz większej słabości naszego rynku, czy na przykład okazja inwestycyjna? Witaj, Michał Bednarz z M B I G kropka P L z tej strony. Dziś mam dla Ciebie wideo numer jeden z cyklu Mój plan inwestycyjny na styczeń dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Plan inwestycyjny na styczeń dwa tysiące dwudziestego piątego roku z ujęcia WIG dwadzieścia. Ostatecznie, choć z ujęciem odciętych dywidend, indeks dwudziestu największych na G P W spółek zaliczył spadek o minus sześć i czterdzieści cztery setne procenta. Kurs niecałe dwa lata poruszał się w kanale wzrostowym, ale opór plus minus dwa tysiące pięćset pięćdziesiąt punktów wydaje się być nieśmiertelny. Czy z automatu odbicie od niego oznacza nawet większe załamanie, jak to bywało w poprzednich latach? Niekoniecznie, ale na pewno z ujęcia długoterminowego brak pewnych sprawdzonych punktów odniesienia jako wsparć w drodze na dołki z dwa tysiące dziewiątego roku plus minus tysiąc trzysta punktów. Czy obecne okolice dwa tysiące dwieście punktów mogą być takim poziomem pomocniczym dla byków, czy trzeba czekać dopiero na okolice tysiąc dziewięćset punktów? Na pierwszy rzut oka grudzień był zmarnowanym okresem, że były jakieś próby odbicia, choć nie zostały utrzymane i zamiast białego korpusu mamy górny cień. W ujęciu tygodniowym wiemy, że sprawa ze spadkiem, a przynajmniej rozwojem fazy spadkowej nie jest taka oczywista. Po względnie dynamicznym ruchu z okresu pierwszej części wakacji jesień mogła być pewnym rozczarowaniem dla niedźwiedzi. Znamienna była sesja z końca drugiej dekady listopada, gdzie próby wybicia wsparcia zakończyły się niepowodzeniem. Co więcej, popyt próbuje budować tutaj może dość niewyraźny układ O R G R na wzrost. Pytanie, czy początek stycznia sygnalizuje już budowę prawego ramienia. Ale brak potwierdzenia odbicia i skuteczna kontra niedźwiedzi, tym razem z lepszym efektem niż w wspomnianym tygodniu z listopada, mogłaby się skończyć czymś większym. Przy ewentualnym potwierdzeniu realizacji O R G R popyt będzie celować w powrót na szczyt, ale musi pamiętać o wspomnianym oporze długoterminowym. Mój plan inwestycyjny na styczeń dwa tysiące dwudziestego piątego roku z ujęcia M WIG czterdzieści. Rynek średnich spółek nawet po odcięciu dywidend zaliczył ostatecznie zwyżkę o pięć i osiemdziesiąt trzy setne procenta, chociaż był moment, kiedy ten wynik był znacznie lepszy. Tu także dała o sobie znać słabsza druga połowa ubiegłego sezonu, ale także pewne potwierdzenie tego, że ruch od dołków z dwa tysiące dwudziestego roku to A B S równe C D, może jakiś kanał wzrostowy. Samo cofnięcie oznacza, że plus minus sześć tysięcy sześćset pięćdziesiąt punktów to potencjalny nowy klasyczny opór. Wsparcie numer jeden. Pamięta jeszcze czasy z roku dwa tysiące siódmego, a bliżej szczytu z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. I tu obecnie trwają od niego próby odbicia. I w pewnym sensie potwierdzenia, że biały młot z sierpnia nie był przypadkowy.
Grudzień także był nieco zmarnowanym miesiącem, bo była ostatecznie świeca równowagi zamiast ta z większym białym korpusem. Początek stycznia jest efektowny, choć pytanie, jaki będzie wynik na koniec tego okresu. Czy to sygnalizuje powrót na tegoroczne szczyty, a nawet próby testu tego nowego kanału wzrostowego, górnej granicy konkretnie. Z ujęcia tygodniowego tu także są próby budowy, raczej już potwierdzenia O R G R. Zobaczymy, czy po tym okresie przerw świątecznych, czy noworocznych, czy nawet najbliższego poniedziałku byki są w stanie potwierdzić powracającą siłę. W dłuższym terminie i tak będzie chodzić o coś więcej niż tylko retest szczytu. Niedźwiedzie muszą to jakoś zanegować, co zwiększyłoby szanse na trwalsze zejście pod sześć tysięcy punktów niż te widoczne z sierpnia czy z listopada. Mój plan inwestycyjny na styczeń dwa tysiące dwudziestego piątego roku z ujęcia S W I G osiemdziesiąt. Rynek małych spółek zaliczył ostatecznie zwyżkę w ubiegłym sezonie o plus trzy i jedną setną procenta, choć i w tym wypadku osiągnięcie mogło być większe, gdyby nie gorsze drugie półrocze. Tu także rynek w pewnym sensie próbuje potwierdzić, że sierpniowy młot nie jest przypadkowy. Grudzień był ostatecznie świecą równowagi, kurs nawet nie testował minimum z tego sierpnia, kurs nawet nie testował poziomu z dwa tysiące siódmego i dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, więc jest szansa, że rynek się rozkręci. Zapewne mankamentem od prawie półtorej roku jest to, że mamy stosunkowo niskie wolumeny, więc pytanie, czy pojawi się większy kapitał, albo czy mniejszy widoczny jest w stanie doprowadzić do co najmniej powrotu na opór plus minus dwadzieścia pięć tysięcy czterysta osiemdziesiąt pięć punktów. A trzeba pamiętać o tym mniejszym wolumenie. W dodatku rozkłada się on na osiemdziesiąt spółek. Więc tu na pewno przydałoby się większe zaangażowanie dla byków. Z ujęcia tygodniowego nie było prób budowy jakiegoś O R G R, a przynajmniej jeszcze, bo jest taka możliwość. Tu ruch spadkowy jest bardzo specyficzny. Na pewno mieliśmy mocną falę spadkową z pierwszej części wakacji, a ta jesienna jest znacznie mniej efektywna. I czy to stanowi o rozwoju fazy spadkowej, czy raczej jesień była pewną fazą wykończeniową dla spadku, potwierdzeniem, że była to po prostu najdłuższa czasowo, ale jednak tylko korekta dwuletniego ruchu. Początek stycznia jest imponujący, ale zobaczymy, czy zostanie to potwierdzone w dalszej części miesiąca. No, R G R byłby możliwy, gdyby kurs przynajmniej retestował tę wybitą górną granicę takiego specyficznego, wąskiego, płaskiego kanału spadkowego. Ale zobaczymy. Co z tego wynika? Czy mimo pewnej słabości indeksów G P W mniej więcej w drugiej półroczu, także na tle rynków zachodnich, gdzie na przykład przewaga W I G dwadzieścia stopniała, czy świadczy to o tym, że wszystko jest już stracone na dłuższy okres? Teoretycznie początek stycznia mówi, że nie, ale pytanie, czy to jest tylko chwilowe, czy po prostu nasz rynek odzyska swoją siłę. W końcu pewne warianty spadkowe mogą zostać zmarnowane, jeśli potwierdzą się warianty wzrostowe. Oczywiście celem numer jeden będą szczyty ubiegłoroczne. Diabeł tkwi w szczegółach, choć wynikowo poszczególne spółki wchodzące w skład indeksów różnią się od siebie. Jedne są na nowych szczytach, inne zachowywały się od miesięcy znacznie słabiej, poniżej indeksów. Czy w tej sytuacji rodzą się jakieś okazje inwestycyjne? Z ponad czterystu walorów przeglądam głównie te z W I G dwadzieścia, M W I G czterdzieści i S W I G osiemdziesiąt, czyli przegląd ograniczam do stu czterdziestu.
ewentualnie kilku E T F notowanych na G P W. Jak co miesiąc w serwisie dostępna jest pełna aktualizacja planu działania, tym razem na styczeń, zawierająca listę wszystkich kandydatów do mojego portfela. Dziś chciałem Cię jednak zaprosić do obejrzenia fragmentu tego planu. To jest wideo numer dwa, czyli opisu trzech spółek z WIG dwadzieścia, M WIG czterdzieści, S WIG osiemdziesiąt pod kątem oceny sytuacji wstępnej, postaw fundamentalnych, określenia jakichś potencjalnych momentów zakupów i wyników, na jakie liczę. A wideo numer trzy to w części A dostępna jest aktualizacja sytuacji na trzech spółkach omówionych w grudniu oraz mały prezent dla czytelników bloga, ale ta część bonusowa dostępna jest tylko do dwudziestej trzeciej pięćdziesiąt dziewięć czwartku dziesiątego stycznia. Jeśli jesteś czytelnikiem bloga, to wkrótce po udostępnieniu wideo numer jeden otrzymasz maila z linkiem dostępu do specjalnej strony z dodatkowymi materiałami dwa i trzy. Jeśli jednak nie jesteś jeszcze czytelnikiem, to wystarczy z poziomu strony głównej m b myślnik i g kropka p l przewinąć ekran na sam dół i skorzystać bezpłatnie z możliwości zapisu na blogowy newsletter, potwierdzić zapis i w wiadomości powitalnej otrzymasz link do strefy blogowicza i tam odnośnik do dodatkowych materiałów z dzisiejszego cyklu. No chyba że jesteś już moim abonentem, abonentką, to nie musisz nigdzie się zapisywać, gdyż w części abonamentowej masz omówionych wszystkich kandydatów do mojego portfela. Zapraszam serdecznie, dziękuję za uwagę, życzę ponownie do siego roku, trzymaj się, pozdrawiam i do zobaczenia.